Jak połączyć prowadzenie największego showroomu w Warszawie z agencją P R? Podpowie współwłaścicielka Fashion Agency Aliganza, Renata Stradowska. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Showroom i agencja P R-u mody w jednym. Na czym polega ten biznes?
To jest biznes wyspecjalizowany w dziedzinie mody. Showroom to przede wszystkim miejsce, gdzie reprezentowane są kolekcje reprezentowanych przez nas firm modowych, gdzie styliści pracujący w pismach modowych typu Twój Styl, Elle, Cosmopolitan mogą przyjść i wypożyczyć rzeczy z kolekcji reprezentowanych przez nas marek do sesji zdjęciowych, które są realizowane na łamach tych pism. A P R mody, no to już jest bardziej szeroka sprawa. To jest zarówno praca z informacją, pisanie notatek o kolekcji, o hitach kolekcji, o firmach, o markach, biuro prasowe, kontakt z mediami, ale też jest szersza rzecz, czyli organizowanie różnych eventów dla marek odzieżowych, typu pokazy mody, typu press day'e, które są przeznaczone właśnie dla środowiska dziennikarskiego modowego.
Bardzo tego dużo. Aliganza istnieje już ponad dziesięć lat. Jak budowałyście i tworzyłyście showroom, to duża była konkurencja na rynku?
My byłyśmy absolutnie w komfortowej sytuacji, ponieważ nie było nikogo z konkurencji na rynku. Przez dwa lata istnienia showroomu na początku, bo od tego właśnie zaczęłyśmy działalność, dział P R-owy dopiero jak gdyby dołączył później. Pod koniec roku dwa tysiące założy-, założyliśmy showroom. To były bardzo takie bojowe, pionierskie warunki, ponieważ przez to, że nie chciałyśmy za bardzo inwestować w, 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 w biznes, robimy go od początku dość ostrożnie. Showroom znajdował się w ogóle w takiej wysokiej piwnicy mojego domu, czyli jak Bill Gates, <laughs> od piwnicy do wielkiego biznesu. I wtedy właśnie miałyśmy dosłownie trzech czy czterech klientów modowych i styliści, mimo że mój dom nie jest w centrum Warszawy, bardzo chętnie odwiedzali nas i wypożyczali ubrania i realizowali sesje i tych jak gdyby publikacji naszych klientów w prasie było bardzo dużo. To była naprawdę komfortowa sytuacja, dlatego że tak jak powiedziałam, dość małe inwestycje, zero konkurencji. E, jedyną jak gdyby mm, mm, wtedy taką e, Sprawą, która, która spędza, spędzała nam sen z powiek, to było to, jak przekonać firmy odzieżowe, że w ogóle im showroom jest potrzebny. Ponieważ no, wtedy jeszcze ten rynek był naprawdę niewyedukowany. Teraz każda marka wie, że musi mieć swój showroom, że musi być reprezentowana przez profesjonalną agencję w stosunku do mediów, ale właśnie te dziesięć lat temu musiałyśmy wręcz uświadamiać niektórym firmom, z którymi rozmawialiśmy, że coś takiego jest bardzo skuteczne i efektywne dla, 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 dla P R-u tych marek.
Skoro na początku nie trzeba było inwestować aż tak dużych sum pieniędzy, to co było najistotniejsze?
No przede wszystkim pomysł, prawda?
Mhm.
Pojawiła się moja koleżanka jeszcze z czasów studiów ze wspaniałym pomysłem i propozycją założenia showroomu. A ona znowu zainspirowała się tym, co się dzieje na zachodzie. Po prostu wiedziała, że tam takie showroomy istnieją i postanowiła przeszczepić ten rynek polski. Z tym, że szukała kogoś, żeby wspólnie móc to pociągnąć. Wiadomo, że dwie osoby jak gdyby mm, zawsze to jest jakaś taka większa siła, większa wspólna odpowiedzialność, wspólnie podejmowane, konsultowane decyzje, to też trochę mniejsze ryzyko.
Ale łatwo wam było wejść w ten rynek modowy. Gdybym na przykład teraz chciała założyć showroom, to byłoby to równie proste, wystarczyłaby dobra lokalizacja, czy coś jeszcze jest niezbędne w tym biznesie?
Od zawsze, zarówno wtedy, jak i teraz, no najważniejsze są właściwie kontakty z osobami, które, yy, które są ważne na tym rynku, czyli przede wszystkim z dziennikarzami, ze stylistami. My mamy bardzo dobre relacje z nimi, oni do nas przychodzą w celach zawodowych, właśnie w celu wypożyczenia ubrań do sesji, ale też spotkamy się często z nimi na gruncie towarzyskim. To są bardzo ważne relacje.
Żadnych błędów nie popełniłyście przez te dziesięć lat. Czy się zdarzyły jakieś takie potknięcia?
Tak naprawdę na trudności napotykamy cały czas, tak? Jak rynek modowy jest bardzo specyficznym rynkiem, ale z drugiej strony nasz biznes prowadzimy od początku bardzo ostrożnie. Staramy się nie przeinwestować, staramy się bardzo czujnie śledzić, jakie są potrzeby rynku i tak naprawdę rozwój naszej firmy jest spowodowany potrzebami, jakie mają nasi klienci. To dla nich konstruujemy nowe usługi, to dla nich rozszerzamy swoją ofertę, żeby mieli całe spektrum możliwości. Tak naprawdę też śledzimy rynki zagraniczne, gdzie ten biznes modowy już jest w wiele większym stopniu rozwinięty i no, inspirujemy się tam. Teraz myślę, że byłoby nam wiele, wiele trudniej otworzyć showroom, ponieważ konkurencja na rynku jest dość spora. Nie mając kontaktów, byłoby to naprawdę szalenie trudne, żeby dziennikarze, styliści przekonali się do nas, do osób, które zupełnie z zewnątrz przeszłyby do tego środowiska.